Cierpliwość, dobry przykład, szacunek dla rodziców to uniwersalne wartości, których uczą się dzieci podczas lekcji religii na całym świecie.
Safia Arain. I chciałabym tutaj też Safię po, pochwalić, bo w tamtym roku
W ramach obowiązku nauki religii każde dziecko w Polsce ma zagwarantowaną możliwość edukacji we własnej wierze. Wśród wielu wyznań są młodzi muzułmanie z województwa mazowieckiego, których niewielka grupka pobiera lekcje, dojeżdżając często z bardzo odległych okolic Warszawy. W tym roku wydano tu pięćdziesiąt pięć świadectw. Na lekcjach religii dzieci były oceniane nie tylko pod kątem znajomości teorii, lecz także pod kątem postawy religijnej.
prorok, pokój z nim, też powiedział, że dziecko rodzi się w czystej naturze boskiej. Czyli ono y, dopiero rodzic z niego czyni osobę wierzącą y, i praktykującą lub osobę, która jest niewierząca. Czyli w naszych rękach jest tylko, żeby to dziecko wyrosło na praktykującego i dobrego muzułmanina. I teraz jak, jak tą wiedzę przelać w życiu codziennym? Przede wszystkim musimy pamiętać o tak ważnych rzeczach jak sunna, Koran i sunna proroka. Bo jeżeli my będziemy tylko coś czytać, a później o tym zapominać, to w naszym życiu nie będzie tej praktyki. I teraz jeżeli chodzi o wychowanie, to większość uczonych muzułmańskich podkreśla takie ważne rzeczy dla stworzenia sylwetki muzułmanina i, i y, muzułmanina, który będzie miał tą moralność y, w życiu codziennym, moralność muzułmańską. I to jest przede wszystkim co? Trzeba dbać od początku o etykietę, y, higienę, tak jak to nakazuje nam sunna i Koran. Y, następnie y, etykieta jedzenia, czyli zachowanie przy jedzeniu, to jest bardzo ważne. W jaki, jedzenie halal i tak dalej. Następnie oprócz tego ważne jest zachowanie w miejscach publicznych, jak my, żeby to dziecko dawało też przykład, tak jak i my zresztą, jako muzułmanie, innym. To jest obraz islamu, który przedstawiamy, kiedy jesteśmy na zewnątrz. Następnie um, takie bardzo ważne rzeczy jak y, poszanowanie starszych i rodziców. Jeszcze tutaj bym chciała wspomnieć zakaz arogancji, pyszałkowatości, y, y, maniery rozmowy. I jeszcze bardzo ważna cecha, o której powinniśmy pamiętać i powinniśmy jej uczyć dzieci, to jest cierpliwość. Bo ja zauważyłam, że dzieci są strasznie po prostu niecierpliwe, a y, tak jak pewnie wszystkie y, siostry i bracia wiecie, że to jest bardzo ważna cecha dla muzułmanki i muzułmanina, cierpliwość, bo jest ciągle podkreślana przez Allah, Allaha subhanahu wa ta'ala w Koranie, że nie wejdą do raju oprócz tych, którzy są, którzy czynią dobrze, dobro i są cierpliwi. I takich ajatów możemy znaleźć bardzo dużo. Także to jest taka moja refleksja po całorocznych spotkaniach z dziećmi. Chciałaś bardzo celujący też wiem w tym roku, ale troszeczkę się nie udało, ale inshallah w przyszłym roku. Saman Kucoń.